Wreszcie nadeszła długo wyczekiwana chwila. Znamy kwotę reparacji, którą Niemcy wypłacą Polsce jako zadośćuczynienie za szkody wyrządzone w trakcie II wojny światowej. Jak podaje niemiecka gazeta Süddeutsche Zeitung, kanclerz Olaf Scholz proponuje środki w wysokości kilkuset milionów euro, a także budowę pomnika na cześć pomordowanych Polaków. Rozumiecie to państwo, że tak nas opluli? Niemcy zapłacą nam jakieś grosze, bo przepraszam bardzo, ale kilkaset milionów przy tej skali zniszczeń to jest naprawdę jakiś ułamek i postawią nam jeszcze pomnik w Berlinie i jesteśmy kwita. A jak Polacy będą się chcieli upomnieć o pozostałe 99,9% należnej nam kwoty, to wtedy Niemcy powiedzą, ale już zapłaciliśmy, sprawa zamknięta. Dla przypomnienia, szkody, jakie nam wyrządzili, zostały wycenione na 6 bilionów 220 miliardów złotych. Przez wojnę, którą wywołali, straciliśmy 48% majątku narodowego. Dla porównania Francja straciła 1,5%, a Wielka Brytania 0,8%. Żaden kraj nie stracił tyle co my w stosunku do wielkości gospodarki i liczby ludności, a odmawia nam się prawa do zadośćuczynienia. Ostatnie spotkanie Scholz-Tusk to największa kompromitacja dyplomatyczna Polski, jaką jestem w stanie sobie przypomnieć. W telegraficznym skrócie, dla wszystkich, którzy nie byli w stanie przejść przez te 53 minuty chłosty, tym była konferencja obu panów. Tusk powiedział, że temat reparacji jest zamknięty, że Polacy nie mają prawa się niczego domagać, a jeśli Niemcy mają intencję nam jakkolwiek zadośćuczynić, to miło z ich strony i że robią to z dobroci serca, bo polski rząd niczego od nich nie wymaga. Niemcy odniosły właśnie największy sukces w polityce wschodniej od czasów zjednoczenia. Doprowadziły do sytuacji, w której Polska godzi się na ich politykę historyczną i ją przyklepuje. W zamian za paczkę fajek temat zostaje zamknięty i umówmy się, nie będzie do niego żadnego powrotu. Oddajemy 6,2 biliona złotych za nic. Oddajemy krzywdę naszych przodków, traumę, wyniszczenie narodu i państwa. 80 lat po wojnie pomału kształtuje się jej ostateczny wynik. Polska przegrała wojnę, mimo że finalnie to Berlin upadł. Polska przegrała, bo zwycięzcom należą się reparacje. Niemcy nie dopuścili się zbrodni na Polakach, bo ofiarom zbrodni należą się odszkodowania. Nam nie, więc nie było zbrodni. Polska stała się protektoratem Niemiec, bo Tusk użył terminu przywództwo w odniesieniu do Niemiec. Ale wiecie, co w tym wszystkim jest najgorsze? To upokorzenie. Szef polskiego rządu przyjmuje w Warszawie kanclerza Niemiec i najbardziej poddańczą retoryką, jaką w życiu słyszałem, ogłasza wielki sukces. Donald Tusk mówi, że żadna kwota nie pozwoli na naprawę przeszłości, więc nie dostaniemy nic.
I kanclerz Scholz mówi też otwarcie, i to jest zaleta tego spotkania, że w sensie formalnym i prawnym reparacje z punktu widzenia Niemiec są zamknięte.
To jest zaleta tego spotkania, że reparacje z punktu widzenia Niemiec są zamknięte. Mówi najważniejszy urzędnik państwa polskiego. Rozumiecie to państwo? To jest zaleta. Wróciliśmy do uprawiania polityki należąco. My już nawet nie klęczymy.
My się wypinamy Niemcom. W nosie mam dobre relacje z Niemcami i to, czy uważają nas za fajnych i koleżeńskich sąsiadów. Jak ci sąsiad nie chce oddać pieniędzy za spalenie twojego domu, to przestajesz się z nim kolegować i walisz go piąchą w nos, a na pewno przestajesz się z nim witać i wymieniać uprzejmości. Myślicie, że niemiecki biznes buduje u nas fabryki, bo jesteśmy koleżeńscy, a jak zaczniemy się upominać o swoje, to obrażą się i uciekną? Nie, oni u nas inwestowali, bo się opłacało, bo polski pracownik był najtańszy i tylko dlatego. Każdy, kto myśli, że politykę międzynarodową uprawia się na zasadzie kto się z kim przyjaźni, jest idiotą. Tu liczą się tylko interesy poszczególnych państw, a nie jakieś tam sympatie. To nie jest randka z Tindera, tylko brudna polityka, w której wszystkie chwyty są dozwolone. Jeśli sąsiednie mocarstwo zobaczy, że ulegamy, uginamy się minimalnej presji, to nigdy nie będzie liczyło się z naszym zdaniem. I inne też. Szkoda, że polski rząd nie potrafi stosować bardziej zdecydowanej i przede wszystkim propolskiej retoryki, bo Scholz jest słabym kanclerzem, o wiele słabszym od Merkelowej. Niemcy są dziś w odniesieniu do Polski także słabsze niż były 10 lat temu. Szkoda, że z tego nie korzystamy. Ja nie mówię, że oni kiedykolwiek zapłacą całość, albo że uzyskanie reparacji od Niemców będzie proste, ale nigdy nie powinniśmy z niego rezygnować, bo stracą do nas szacunek, przynajmniej jego resztki. Tusk nie tylko pozwolił upokorzyć Polskę podczas konferencji z Scholzem, akceptując brak reparacji, zgodził się też, żebyśmy zabezpieczali transport rosyjskiej ropy do niemieckiej rafinerii Schwedt. A także zezwolił na niemieckie patrole graniczne na naszym terytorium. Wszystko po to, żeby niemieccy pogranicznicy dopilnowali, że imigranci nie uciekają z Polski z powrotem do Niemiec. Czy Niemcy mogliby wymarzyć sobie lepszego premiera w Polsce? Głos w sprawie zabiera prezydent Andrzej Duda.
Ja nie podzielam stanowiska o tym, że kiedykolwiek polskie władze w sposób skuteczny, jakiekolwiek polskie władze, czy to władze komunistyczne, czy jakiekolwiek polskie władze skutecznie zrzekły się prawa i roszczeń do zadośćuczynienia nam za krzywdy, które stały się udziałem Polaków, polskiego narodu i naszego państwa, naszych ziem w okresie II wojny światowej. Jeżeli pan premier zgadza się z niemieckim stanowiskiem, że doszło do jakiegoś zrzeczenia, to ja powiem tak, ja się nie zgadzam.
Zgadzam się z pańskimi słowami, ale czy powiedział pan o tym Annie Fotydze, ministrze PiS, która tymi słowami odniosła się do kwestii reparacji jeszcze za czasów rządu Jarosława Kaczyńskiego? Stanowisko polskiej doktryny prawa międzynarodowego w przeważającej mierze jest jednoznaczne i nie pozostawia wątpliwości co do faktu zrzeczenia się przez Polskę reparacji od Niemiec. W latach późniejszych rząd polski wielokrotnie stwierdzał, że problem realizacji uprawnień reparacyjnych Polski od Niemiec jest zamknięty. A gdzie było stanowisko prezydenta, kiedy za czasów rządów Beaty Szydło podobne pismo wystosował wiceszef MSZ?
Prawda jest taka, że reparacji od Niemiec zrzekało się tak samo PO, jak i wcześniej PiS, odnosząc się do traktatu, jaki podpisał Bierut w 1953 roku. Dlaczego wszyscy uznają decyzję PRL za wiążącą, jak to w ogóle nie było państwo polskie, tylko radziecka wydmuszka? To już zresztą w pierwszym zdaniu widać. Rząd Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej wita z pełnym uznaniem decyzję rządu Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich w sprawie niemieckiej. Jaki to jest wiążący akt prawny? Jak to w ogóle brzmi? Podskoczyło wam ciśnienie? Uspokoję was. Jakkolwiek źle by to nie wyglądało, są to jedynie przejściowe kłopoty. Wiele zmienią wybory we Francji. Nasza pozycja w kontekście relacji z szanującymi nas Chinami umacnia się. Rosyjski marsz na zachód został zastopowany. A po Tusku za 3 lata zostanie tyle, ile zostało po premierze Millerze. Garść anegdot i wspomnień. W dzisiejszym wydaniu specjalnym, zająłem się tylko wizytą kanclerza Scholza w kontekście reparacji. Wybaczcie, ale tym razem nie będzie innych informacji, czy z Polski, czy ze świata. Szczerze, ja w ogóle nie planowałem nawet tego odcinka, ale jak poczytałem niektóre komentarze i niektóre wypowiedzi, no to uznałem, że nie mam wyboru. Dziękuję za obecność. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to polecam kliknąć subskrypcję, no wtedy będziecie mieli większą pewność, że jesteście na bieżąco i nic wam nie umknęło.
Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam walił, orężny stanie kupiec nasz, tu będzie angeł walił, cierpią nam będzie każdy wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Dopóki ostatniej kropli z żył, bronić będziemy ducha.